Uważaj sobie, białowłosy. O, Wiedźmin. Niech Freja będzie pochwalona.
No i co? Co dalej?
No i już nic, nic, nieważne. To robota dla Wiedźmina.
A, jak sobie chcesz.
O co chodzi?
Potwór na mnie napadł. Na mnie i mojego towarzysza.
Dorwiemy go!
Tak, tak, ale nie my. Wiedźmin.
A po cóż Wiedźmina kłopotać? To pewnie sfora wilków cię napadła. Tylko żeś się przestraszył i ci się przywidziało. Skrzyknę zaraz tutaj kilku dzielnych chłopaków i...
Obejdzie się. Wiedźminie, pomożesz? W tobie nadzieja.
Ci z Faroe to jednak idioci.
Może ten myśliwy miał rację. Może to były tylko wilki.
Wiem, co widziałem. Poza tym, co on może wiedzieć? Te głupki z Drummond gówno wiedzą o potworach.
On akurat miał barwy an Craite.
Pewien jesteś?
Najzupełniej.
A tam, bez różnicy. Tym też nie ufam. Napadły mnie potwory i potrzebuję Wiedźmina, nie jakiegoś myśliwego.
Jesteś z Faroe? Dość daleko się zapuściłeś.
Tak wypadło. Wiozłem do Fyresdal skóry na wymianę ze Svorlag.
Ze Svorlag? Mówiłeś, że jesteś z Faroe. Svorlag jest na Spikeroog.
A no bo widzisz, z Faroe popłynąłem do Svorlag, wymieniłem łupy z kontynentu na skórę i potem przypłynąłem tu.
Z Faroe na Spikeroog, potem na Ard Skellig. Bardzo okrężna trasa.
Cóż zrobić? Kupiec jedzie tam, gdzie można zrobić interes, a nie tam, gdzie ma blisko.
No dobra, mów w czym rzecz.
Jechałem z druhem tu, do Fyresdal. Wóz miałem cały wyładowany skórami. Nagle usłyszeliśmy wrzask. Koń się spłoszył i zaczął wierzgać, a z krzaków wyskoczyły potwory. Mój towarzysz miał pecha. Do niego najpierw doskoczyły. Ja cudem uciekłem.
Co to były za potwory?
Kuchy, ani chemii.
Co?
No wiesz, takie z ostrymi szponami i czaszkami zwierząt na głowach. Stadami atakują.
Nekery.
No tak, nekery, nekery. Ze 20 ich było. To jak? Pomożesz? Wybijesz się? Wolę, żeby droga była czysta, jak będę tamtędy jechał następnym razem.
No nie wiem. Twój transport przepadł. Nie będziesz miał z czego zapłacić. A ja nie pracuję za darmo.
Mam trochę oszczędności. Na pewno się jakoś dogadamy. Ile chcesz? Uczciwa oferta. To jak będzie?
Pomogę ci.
Doskonale. Wiedziałem, że jednak co Wiedźmin, to Wiedźmin. A nie tam jakiś chłystek z Drudnąd.
Chyba z Drummond.
Powodzenia, Wiedźminie. Bywaj!
Chwila. Gdzie cię znajdę?
Co?
Jak wypełnię zlecenie, gdzie cię szukać?
A, tak. No, tutaj w karczmie nieopodal. Będę czekał.
Dobra. Do zobaczenia.
Masz narzeczoną?
Jedziemy!
Jest wóz. Rozejrzyjmy się. To pewnie towarzysz tego człowieka z Faroe. Dziwne. To starzec. I wygląda, jakby umarł ze starości, a nie rozszarpany przez nekery. Po bokach ma rozcięcia, jakby ślady po szponach, ale też szczękościsk i łukowate wygięcie kręgosłupa, jakby padł na tężec.
Co to?
Mało brakowało. Coś mi mówi, że to nie był przypadek. Lepiej to sprawdzę. Żleb w śniegu. Wygląda na świeży. Głaz toczył się tędy.
Stąd zrzucono głaz. A tam są chyba jakieś ślady. Ślady Nekkera. Wyraźnie odciśnięte. Co tu się dzieje? Stopa Nekkera. Wydrążona w środku jakby but, który ktoś zgubił biegnąc. Robi się coraz ciekawiej. Łapa Nekkera i ludzka stopa? Mała, jakby dziecka, najwyraźniej biegło.
Tu ślady się urywają. Kto rozwiesza rysunki w takim miejscu? Wyglądają, jakby narysowało je dziecko, albo ktoś, kto bazgra jak kura pazurem. Dwa patyki wystające zza pleców. Zdaje się, że to ja. To jest chyba wóz? A to miejsce, w którym miał mnie zmiażdżyć kamień. No to już wiem, skąd wzięły się ślady Nekkera przy głazie. Tylko ciekawe, kto naprawdę je zostawił. Te kulki na nóżkach to endriagi. Zdaje się, że miały mnie wykończyć. To wszystko wygląda na jakiś plan. A to musi być miejsce spotkania. Wygląda na to, że ten cały zamach to wysiłek drużynowy. Czas poznać tych dowcipnisiów. To musi być tu. Możecie wyjść. Widziałem wasz plan. Poza tym i tak was słyszę. Jedno rzęzie jak wrząca woda w zardzewiałym garze. Drugie dyszy nerwowo jak sarna złapana w sidła. A trzecie powinno wziąć coś na gardło. Polecam ekstrakt z tymianku.
Ktoś mi raczy wyjaśnić, o co tu chodzi?
Oto, że ty jesteś tam, <laughs> a my tutaj.
Sytuacja może się zaraz odwrócić.
Wiedźmak nie gada, bo Poldek zrobi z niego zupa wiedźmakowa z ziemniakami.
Właśnie, schwytaliśmy cię. Teraz jesteś zdany na naszą łaskę i niełaskę. O!
Co? Mógłbym się teraz odwrócić napięcie i...
Poldek powiedział, wiedźmak zamknie paszcza, bo skończy zupa. Zupa z trupa, mniam, mniam.
Dziwię się, że do tej pory tam nie wylądował. Mieliście go zabić.
Co? Nie było mowy o zabijaniu.
Właśnie, mieliśmy go tylko nastraszyć.
Żeby wiedział, że my straszni i groźni i źli i nie wchodził nam w droga.
Chyba się nie zrozumieliśmy. To morderca. Taki sam jak oni wszyscy. Jak ten, który zabił moją Adalię.
<clears throat> Bardzo nam przykro z powodu twojej żony, ale to nie ten wiedźmin ją zabił.
Doppler.
Nie możemy go karać za winy innego.
Ten też ma wiele na sumieniu. Słyszałem, co zrobił z Koredem w Tyson.
Ale złotego smoka oszczędził.
Tak? A co powiecie o Werenie? Tej bruksie, która lubiła niebieskie róże z Nazairu. Dla niej nie miał litości.
Werena zabijała niewinnych ludzi. Musiałem coś zrobić, ale wielu innym potworom pomogłem.
Tak? Niby komu?
Wypuściłem Salmę, sukuba z Novigradu. Pozwoliłem jej odejść wolno, chociaż wiedziałem, że zabiła strażników.
Czyli nawet jak wiesz, że potwór zabił, to nie robisz mu krzywdy?
Jeśli miał dobry powód, to tak. Zdarza mi się.
Nie rozśmieszaj mnie. To nic nie znaczy.
Całkiem niedawno darowałem życie nowigradzkiemu Dopplerowi, który kradł jedzenie dla Scoia'tael, chociaż za jego głowę oferowano mi okrągłą sumkę.
No, wdzięczny ci jestem. Niewielu już nas zostało.
No widzisz, widzisz, nie jest taki zły. Wypuśćmy go.
Chcesz go wypuścić? Teraz? Żeby nas wytropił i pozabijał?
Nic wam nie zrobię. Nie zabijam rozumnych istot.
Łżesz. Każdy wiedźmin to morderca.
Zabijam potwory, to fakt, taki mam zawód. Ale tylko wtedy, kiedy zagrażają ludziom.
Nienawidzisz nas wszystkich!
Ludzie nienawidzą was wszystkich, bo was nie znają. Nie wiedzą, kto z was jest naprawdę groźny. Tylko wiedźmini stoją między wami i ludźmi. Znamy oba te światy i oba chronimy. Zabijamy niebezpieczne potwory, by te rozumne mogły żyć w spokoju.
Mówisz tak, bo się boisz. Wiesz, że mamy przewagę.
Nie macie. Gdybym chciał, już dawno bym was zabił.
Ja mu wierzę. Wypuśćmy go.
Jestem za. Moim zdaniem nie kłamie.
Tak, puścić wiedźmaka.
Głupcy! Zjodł was jak małe dzieci! Udajesz sprawiedliwego i łagodnego, ale to podstęp! Ludzie zawsze kłamią!
Daj spokój. W ten sposób nie przywrócisz życia Dali.
Zostańcie tutaj! Sam zrobię z nim porządek!
Miałeś rację. Potwory są jak ludzie. Jedne są dobre, inne złe, a jeszcze inne po prostu zagubione. Szkoda go. Kiedyś był inny. Żałuję, że daliśmy mu się namówić. Weź to, taki drobiazg od nas, żebyś nadal pamiętał, że nie wszystkie potwory są niebezpieczne.
Dziękuję.